Na czym? Na czym? Jeszcze raz powiedz, na czym?
Na dark webie.
Jak ja na tym serwerze nawet nie grałem.
Debil.
No, nie wiem, o co chodzi, kurwa.
Ja pierdolę. <laughs> Dobra.
Nie wiem, czy to jakiś serwer, czy co to jest, nie wiem, chuj wie.
Ja pierdolę.
<laughs>
Ja płaczę!
Jaki on jest debilem.
Nie grałem na takim serwerze nawet.
Ja płaczę!
No bo ja nie wiem, o co wam chodzi.
Ja płaczę teraz! Boże, trzymaj mnie, Boże, czy ty to widzisz? Widzisz nie, Boże!
Ja nawet nie grałem na takim serwerze.
Ja nie
<laughs>